Halo mordeczki, ja jestem Szymczaks, a my jesteśmy bodajże dwa czy tam jeden dzień po poprzednim odcinku z Clash Royale. Dzisiaj drugi odcineczek. To jest już moja druga próba, to troszeczkę poszła niepowodzeniem. A dzisiaj myślnego meczyka dobrej arenki sobie popatrzymy, jak gra jeden albo dwa meczyki sobie zagramy. To na pewno będzie dosyć dobry sens odcinka. No może jeszcze sobie otworzymy jedną skrzyneczkę. Niestety srebrną do leczenia. Goblinsy i arauki to tak średnio bym powiedział. To tutaj jeszcze sobie gadają. Kotecek. Spoko, tutaj wszystko jest dobrze. Dobra, druga, dobra, dobra. No spoko, to gramy chyba battle'a. Sobie na szybko zagramy piłeczkę. No więc za chwilę się spotykamy. Ziomeczki, troszeczkę mi coś przytnęło na chwilkę. I niestety nie mam już chyba Co tu się... Co tu? Pierwszy raz taki błąd mam. Lol, to może przez nagrywanie. Widzieliście, co tam się stało? Że mam pierwsze wieże i może nawet przez to przegrałem meczyk. Ale spoczko, spoczko, dobra armia teraz się szykuje. Shit, bardzo dobre strzałki, ale proszę państwa i świetnie. Dobra, spoko. Dosyć średnio nabiliście viewsów, bo tylko 3. Początkowi youtuberzy dostają po 50 wyświetleń, a ja dostaję po 3, więc tego trochę nie rozumiem. Ale dobra. Wiadomo, początki najtrudniejsze. Nie wiem, czy dla was to nie jest za głośno, ale dobra. Nie wiem za bardzo, jak to tutaj nagrałem, bo muszę trochę potestować głośność na video. A mini Pekka powinna się poradzić z tym Giantem na spokojnie. No właśnie. Pyk. I mam nadzieję, że ta Walkiria spróbuje coś porobić z tym mini Pekką. Ale teraz idealnie wyszło, bo oj, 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 oj. Oj, współczucie dla przeciwnika. Dziękuję. Dobranoc. Pa, pa. Hem, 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 hem. No spoko, to za chwilę się widzimy. A teraz sobie oglądamy meczyk jakiejś 11 ręki. Nie wiem, to wygląda ciekawie. Okej, no spoko leci.
Dziwne, że zaczął od razu od beczki. Dla mnie. Ja tam dobijam tymi beczkami. Teraz świetny Inferno Dragon. Lawa. O, ma lawę. Ul. Lawa jest bardzo dobra, ale niestety na wieżach jest taka mech. Jej, duża przewaga u czerwonych zdecydowanie. To jest ostatnia minuta spotkania. I te minionki chyba już zrobią to. Nie, nie dały rady, ledwo, ledwo. To jest pełno. I tu już te Gianty dobrze robią. A świetny fireball ze strony dwóch drużyn, co prawda. A świetne fireball, ależ teraz, proszę państwa, będzie doliczony czas gry. Dobra, doliczony czas gry, ale teraz Inferno. W ostatniej sekundzie minionki ratują przeciwnika. O Jezu. Co tu się stało, ja się pytam. 44 HP! 44 HP i chyba użył zapa, chociaż nie dojrzałem, bo... O Jezus, co tam się stało? Ale ledwo, ledwo. 500 HP to nie jest tak oczywiście dużo. Dobra, spoko. To jedną jeszcze bitewkę zrobimy i jeszcze sobie otworzymy skrzynkę za wygrane. To będzie spoczko. Odcineczek, jak otworzymy sobie taką wielką skrzynkę, jak skrzynka za wygrane. Średnio wyszło, ale Dragon spokojnie ich na hita powinien wszystkich wziąć. A dobra, i tak ich wieża trochę zrobiła. Ale jest spoczko. Mini Pekka.
Mini Pekka! Dobra, spokojnie to zrobi moja muszkieterka. Ale naprawdę, 45 HP. To bym się wnerwił, jakby to tam zostało. Ale teraz świetnie, świetnie. Wiedźma. Ty, nawet nasza wieża jest nieruszona. Może to wygramy. Ale może. A może wiadomo, jest głębokie i szerokie. Rób tą wiedźmę spokojnie. Nie bój się, ziomuś. O, zrobisz to mini pekka, nie? Dawaj, dawaj, walnij jeszcze raz wieżę i będę siebie zadowolony. Świetnie. To mi się podoba. Jebut. Fuck, fuck, fuck. Dobra. Dobra, dobra, dobra. O, fuck, mini pekka. Wiedźma, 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 please. Jest. Dobra, uch, uch, uch. O nie, o nie. A dobra, wiedźma spokojnie ich zniszczy. Czy dzisiaj dwie wygrane? Zobaczymy. By było fajnie, jakbyśmy wszystkie mecze wygrali, obydwa. Idzie taki troszeczkę krótszy filmiczek. Jest! Wygrana! Druga wygrana dzisiaj! Dobrze idzie. Chyba sobie pogram poza odcinkiem, bo coś idzie, coś dobrze idzie. To mi się podoba. Teraz chwila prawdy. Co trafimy? Ale by było świetnie, jakbyśmy trafili coś takiego. Naprawdę. No ale zobaczymy. Uch. 211 golda. Dwa gemy. Szkietonki. O kurde, słabo. O Boże, chyba najgorsza skrzynka, jaką w życiu otworzyłem, nie? No to chyba mi nic innego nie pozostało, jak z wami się oczywiście pożegnać. Więc do usłyszenia i pa!